Casey, pospiesz się, gdzie jesteś? Alex, dobrze cię widzieć. Was też, częstujcie się babeczkami. Wow, są takie apetyczne, z przyjemnością. Casey, trzymaj. To dla ciebie. Wspaniale, dziękuję. Nie ma za co, cieszę się, że jesteście zadowolone. Ja też coś przekąszę. Nie mogę oprzeć się takim smakołykom. Wiem, co masz na myśli. Uwielbiam słodkości, zwłaszcza takie. Nie ma nic pyszniejszego. O tak, natychmiast potrzebuję dokładki. Babeczki są takie dobre. Nie mogę przestać, chcę więcej i więcej.
Yummy.
Mila, czy ty to wszystko zjadłaś? Nie do wiary. Daj mi to, wystarczy na dziś.
What?
Co się z wami dzieje?
No!
Przestańcie się kłócić, to może się źle skończyć. Ale ja nie oddam mojej babeczki. O nie, upuściliście ją. Spadła mi prosto na twarz. To wyszło niechcący, przepraszam, Casey.